Witam. Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zrobimy kontrolę czerwienia matek. Mamy 10 sierpnia. Matki już powinny mieć trochę czerwiu w dużych korpusach zamkniętego. Ładnie powinny czerwić. No ale wszystko się zaraz okaże. Widzimy, ramka się jedna przykleiła. Mamy godzinę wczesną rano. Także dużo pszczół siedzi w ulu jeszcze. Także mogą być deczko bardziej złośliwe te pszczoły o tej godzinie. Widzimy, że jeszcze jest ten czerw niestety. Ale on się pewnie za niedługo będzie wygryzał. Biała poczwarka, czyli około tygodnia jeszcze te nadstawki będą. Widzimy, coraz mniej tych ramek jest z tym czerwiem. Pokarm jest, no niestety wolałbym, żeby tego pokarmu nie było w tych nadstawkach, no bo lepiej jest ściągnąć je. Ja je tak czy siak ściągnę, potem dam je na nadstawkę. No i dziewczyny będą sobie brały z pół nadstawki jedzenie, a nie z podkarmiaczek. Tu się widzę, czerw wygryzie lada chwila. Tak, już są dobrze wykształcone ciemne poczwarki, czyli tu jeszcze trochę czerwiu mamy. Zobaczymy, ile tego czerwiu będzie. Mam nadzieję, że minimum na 3 ramkach to będę zadowolony. Jeśli będzie poniżej, no to to będzie źle. No tu widzę są, tak, są jajeczka na ramce skrajnej. Najgorsze jest to, że tu matkę wypuściłem, a nie dałem jej opalitka. Ale dzisiaj się nie będę z tym bawił. Następna, a tu już widzę, zamykają pięknie zaczerwione. Może zobaczyć, czy to jest dobrze. No dobrze jest. Widzimy pięknie czerwi ta matka z cichej wymiany. Czerw zwarty. Praktycznie od dechy do dechy. Pokarm mają w nadstawce, także się rozwijać muszą. Ciężka ramka, pokarm, czerw kryty. Matka z cichej wymiany. Są przeszczały, ale są praktycznie, nie ma ich. Co to jest? Parę komórek. Czerw bardzo ładny, zwarty. Czyli czerw na drugiej ramce.
Aż się umówiłem, że będą trochę bardziej złośliwe. Na drugiej ramce, czyli na trzeciej ramce są jajeczka. Tak, są jajeczka. Patrzcie, ile pyłku już nas nosiły na zimę. No, chciałbym matkę pokazać, ale matki nie ma. Ale czerw już na czwartej ramce. Tak, z drugiej strony też jest przyczerwione. Czyli idzie rodzinka w siłę. Tu na tej ramce nie ma jajeczek już, czyli są tylko na 4 ramkach i one tu już ją zawęziły, że tak powiem. A zawęziły z tego momentu, że dużo pszczoły jest w nadstawce. Chyba że na następnej będzie czerw, ale wątpię. Nie, tu też nie ma czerwiu. No ale jest, ten czerwiu trochę jest. Także rozwój jest na 4 ramkach. Nie jest źle. Mogło być by lepiej, ale no. Zobaczymy, ile tego czerwiu będzie 31 sierpnia. To jest taki dzień, w którym wyrównuje się te siły. Wyrównuje się siły i przygotowuje rodzinki do zimowli. Takiej definitywnej, ostre karmienie wtedy. I tu w tej półnadstawce jest bardzo dużo pszczół. Może jakby im pozabierać te ramki, co nie siedzą. I tak zrobię. Te, co nie siedzą, to wyciągnę. One wtedy skupią się na innych miejscach. Będą miały po prostu tu za ciasno, a tu jest pokarm, to nie możemy ich wyciągnąć. Też jest pokarm, ale damy je tak wtedy. Rozszczelimy te ramki, to one będą wiedziały, że coś jest nie tak i trzeba uciekać stąd. No i tu już reszta jest czerwiu. Czyli tu dajemy tak. No i te ramki tak rozszczelę. Nie fajnie to zazwyczaj przenosiły. Czyli tu mamy, wyciąłem te ramki jeszcze, no to mamy na, tam było na 4, na około 6 ramkach ten czerw. Czyli nie jest źle.
Brak pożytku to też robi swoje na pewno. Przeniesiemy się do następnej rodzinki. Ta to może być w ogóle agresywna. Ona jest taka. Tu także jest matka z cichej wymiany. W 4 rodzinach nie mam matek, nie wiem dlaczego. O, patrzcie się. Doszło do rabunku, pszczoły weszły i potopiły się. A ul był szczelny i to jest najlepsze. Którędy one wlazły, to ja naprawdę nie wiem. Trudno. Może tędy wlazły, mogły wleźć tędy. I to są te pszczoły z tego ula. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale się dowiemy przy następnym karmieniu. Tyle, że następne karmienie już będzie słoikami. To na pewno się uda. Jeśli tu nie będzie czerwiu, to zabieramy tą nadstawkę. Tak, tu czerwiu nie ma, są niedobitki na tej ramce. Chyba. Tak, tu jest parę komórek. Tu też jest parę komórek. No, jeszcze zostawimy te 3 dni. Tak, jeszcze te parę dni musi posiedzieć. Grunt, że w tej nadstawce nie widzę pokarmu. Pszczół jest też bardzo mało. Na przykład te ramki skrajne są puste. Nie ma nic na nich. Także mnie to cieszy akurat, że są puste, bo no i nadstawka letka. Bo pokarm pewnie będzie cały w gnieździe. Popatrzcie się, dwie jakoś musiała się przylepić. I dwie były kraty od góry. Ale pszczoły sobie dały radę, bo były dane na krzyż i miały swobodę przejścia. Zaraz zobaczymy, ile czerwi matka z cichej wymiany, wczesnej cichej. Tu w sumie dwie są matki, ale tej drugiej pewnie już nie ma dawno. Zlikwidowały ją. Tu widzę jest susza. Ramkę stawiam koło rodziny. Tam była susza, ale tu już jest bogato, że tak to powiem. Tą ramkę dam na skraj, żeby jeszcze to poszerzyć czerwienie.
I tak, będziemy patrzeć. Tu już jest czerw kryty, otwarty, czyli pierwsza ramka. No, jajka głównie. Matki nie widać, matka tu była opalitkowana już. No jednak te, co były do słońca, wyleciały wcześniej i są bardziej spokojne. Ale tu też jest taka, no ale jest miodna ta pszczoła. Czerw kryty, tak samo jeszcze czerwią na trutnia. Czyli jeszcze matki mogę wymieniać, bo jeśli u mnie na pasiece są, to na innych pasiekach też będą trutnie. Już druga, pyłku odgrom. Jest niedobitek trzeciej ramki. Nie, też są jajka, czyli trzecia ramka czerwiu. Minimum o tej porze 6 ramek czerwiu, jak na moją okolicę. To jest bardzo dobrze. Tu jest następna ramka czerwiu. Sporo jajek pojawiło się po tym karmieniu. Przedtem i elipsa czerwiu jest powiększana, czyli karmienie skutkuje pozytywnie. Tu jest następna ramka czerwiu. Czyli już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ramek czerwiu. Jak jeszcze będzie jedna, to będzie bardzo dobrze. Jeśli będzie 7, to już w ogóle będzie bajka. Tak, tu jest piękny też czerw. Sporo pyłku, czyli szósta ramka, czyli już dobrze jest. Rodzina pójdzie na 7 ramek do zimy. Siódma ramka, sporo czerwiu otwartego. Matki nie widziałem, ale matka jest. Jak są jajka, to matka jest. Czyli na 7. No i tu pewnie już czerwiu na pewno nie będzie, będzie pokarm. Będziemy pokarm. I tu się zaskoczyłem, jest mała elipsa czerwiu. Co prawda otwartego, ale czerw na 8 ramkach. Jednym słowem, bardzo dobrze. A jeszcze skłonimy tą matkę do intensywniejszego czerwienia. Tą ramkę damy do środka. Może się skusi, może się nie skusi.
No, jednym słowem eksperymentujmy. No i tak. Pszczoły z charakterem, ale miodne. To się liczy. Nie liczy się charakter. A też taka pszczoła z charakterem, no, musi być na pasiece. Jeszcze tak jak ktoś ma koło lasów te pasieki czy coś, no to lepiej jest mieć pszczoły z charakterem, bo atakują po prostu tych, co się zbliżają i zniechęca ich. Przez co nam mogą nie... Unikniemy po prostu ciekawskich osób na pasiece. Ja to muszę pozaślepiać, bo tamtą podkarmiaczkę trzeba odebrać, wyczyścić i odkazić. Już tutaj niech będą pajączki, tak, bo na wiosnę będzie mniej źdurania. Jeszcze sobie przejdziemy do innego ula. A przejdziemy sobie do tego. Zobaczymy co jak. Tu została już wyciągnięta podkarmiaczka. Zobaczymy, czy coś pochłonęły te pszczoły. No widzimy, że dochodzą do siły. Jednak to ścieśnienie gniazda coś poskutkowało. Tu już jest pokarm, widzę, bo ramka ciężkawa. Tu także coś pokarmu. Ja już je będę karmił słoikami, bo dzisiaj zamówiłem resztę podkarmiaczek do reszty rodzin. Tu widzimy, jest matka, opalitek 1. Zobaczę, czy czerw się rozszerzy. Czerw się znacznie rozszerzył. No i tak, ona takie miała dziwne, że tak powiem, te poczwarki, ten czerw kryty, no może znajdziemy. Tu też widzę, że jest dość spora elipsa tego czerwiu. No pokarmu słabo, muszą dostać dzisiaj, dziś i jutro.
Syrop, czyli tu mamy już na 2 ramkach ten czerw. Tu będzie góra na 4 ramkach maksymalnie. O, no tu już się ten wadliwy czerw wygryza. No i pewnie go nie będzie. No były przeleczone. Myślałem, że będzie bardzo dużo warrozy przez ten czerw taki. Bo zazwyczaj jak raz miałem taką duże porażenie na pasiece, to był taki czerw rozsklepiany. No ale nie spadło tu bardzo dużo tych warroz. To widzimy, jest ramka taka niechętna. Tak. One ją zalewają, to ja ją dam na kraniec, pół z tej strony. Niech sobie zalewają. Też widzimy, że jest ramka z czerwiem. No i tu też jest ramka z czerwiem, ale tu już był czerw dodany, czyli czerw jest na 4 ramkach. Czyli nie jest tak źle. No i tu matka zaczerwiła, kurczę. No. Szkoda, bo chciałem, żeby właśnie nie zaczerwiała. Ale może damy tak. I przez to je zmusimy, że te jajka zostaną zjedzone. Bo wolę, żeby je zjadły. No ta rodzina słaba pójdzie do zimy. Nie mówię, że pójdzie na 10 ramek. Pójdzie bardzo słabo do zimy. Ale jak dostanie tam ramkę czerwiu na wygryzieniu we wrześniu z silnych rodzin, to wejdzie fajnie w zimę i będzie bardzo dobrze. Także zamykamy ją. Możemy to pozatykać, bo to nie ma sensu wentylować. No i tak. Kto dotrwał do końca, ten się parę rzeczy jeszcze dowie. Będzie na pewno jeszcze w tym tygodniu. Może nawet jutro pojawi się film, albo w środę. No, recenzja pszczół, Buckfast, Włoszka i krainki. Ja ino mam parę tyglin, także w tym roku już mogę powiedzieć, która pszczoła na taką okolicę jak ja mam. Powiem, jaką ja mam okolicę i to wszystko. Także będziecie sobie mogli dobrać tak pszczołę, żeby i wam przynosiła miód. I żebyście byli zadowoleni z tych pszczół, żebyście nie mieli porażek czy czegoś. I tak no. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie kanał. No i tyle no.